Cześć, witajcie moi kochani, ja jestem Negra, a dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym tagiem. Dziś nagrywam tag Kini L P S, a jego nazwa wyświetli Wam się tutaj na ekranie. Polecam wejść na kanał Kini, ponieważ ma naprawdę świetne filmy. W dzisiejszym filmie również przepraszam za głos, ale nadal jestem chora. Pierwsze pytanie, G dwa versus G trzy. Zdecydowanie G dwa. Z czym Ci się kojarzą dziurki w głowach G cztery? Tak jakby ktoś im strzelił w głowę z pistoletu. Czy lubisz małe pet shopy z G cztery? Tak, niektóre są nawet słodkie, ale niektóre są trochę przesadzone. Czy seria Głodne Zwierzaki, Spragnione Zwierzaki przypadła Ci do gustu? Tak, przypadła mi do gustu, ponieważ naprawdę są fajne dodatki, fajne są kształty pet shopów. Czy chciałabyś, aby G cztery miały magnesy? Mi to jest bez różnicy. Tolerujesz ludzi, którzy bardziej lubią G cztery od G dwa? Oczywiście. Jaki kształt pet shopa z G cztery i G dwa najbardziej lubisz? Z G dwa lubię short hairy, jamniki, dogi, a z G cztery lisy. To było już ostatnie pytanie na dzisiaj i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, pa pa!